Kiedy cofamy, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa innym uczestnikom ruchu. Mamy obowiązek upewnić się, że nie spowodujemy zagrożenia. Cofając się, mamy obowiązek sprawdzić, czy za nami nie znajduje się jakaś przeszkoda. Jeżeli nie jesteśmy tego zrobić w stanie sami, tak jak w takiej sytuacji jak na rysunku, musimy zapewnić sobie pomoc osoby postronnej. Jest o tym mowa w prawie o ruchu drogowym. W oddziale piątym, w którym mamy punkt cofanie, upewnić się, czy za pojazdem nie znajduje się przeszkoda. W razie trudności w osobistym upewnieniu się, kierujący jest zobowiązany zapewnić sobie pomoc innej osoby. W takiej sytuacji kierujący pojazdem jeden powinien zachować szczególną ostrożność, jak przy wszystkich manewrach, które wykonujemy, szczególnie przy, w tym przypadku dodatkowo oprócz tego, że cofamy, to jeszcze włączamy się do ruchu. Nie powinien używać sygnału dźwiękowego. Pojazd drugi mógłby na niego zatrąbić lub mrugać mu światłami, żeby ostrzec go przed niebezpieczeństwem. Tym samym pojazd pierwszy też nie ma pierwszeństwa przed pojazdem numer dwa.